Jestem zbulwersowany i zszokowany. Jak może takie głupoty mówić były prezes PFRON-u, pan Robert Kwiatkowski? Na końcu posłuchacie wycinku, czy wycinka wywiadu z nieżyjącym byłym prezesem panem Pawłowskim, prezes integracji. Słuchajcie, PiS wybrało pana Roberta na prezesa PFRON. On wygrał konkurs. I wiecie co? Ja się bardzo cieszę, że go na zbity, nie powiem co, wyrzuciło. Jak może mówić takie głupoty poważny człowiek? Przecież wszyscy wiedzą, że, że niepełnosprawni i pracodawcy są za, dla PFRON, a nie PFRON dla pracodawców niepełnosprawnych. Jemu się pomyliły jakieś bajki, z innej bajki się urwał, z choinki się urwał, takie rzeczy mówić? A co on mówił, to wysłuchacie. No jak on mógł powiedzieć, że chciałby być zwolniony z PFRON jako prezes, żeby wpłaty do PFRON ustały całkowicie? No słuchajcie, kto byłby nam robił dobrze, ten PFRON i te wszystkie fundacje? Słuchajcie, oni mi robią tak dobrze, że aż mi oczy na wierzch z orbit wychodzą. Nie doceniacie tego? Zobaczcie, jak aktywizacja zawodowa yy, wzrasta w naszym pięknym kraju, w Polsce. Możemy być wzorem dla Unii Europejskiej. Spójrzcie. Spójrzcie, jakie są konferencje udzielane. Jakaś gala jest integracji. Jest cudownie, wspaniale. A to tylko narzekania i narzekanie. Zobaczycie, jak będziecie narzekać, to wam nic nie da PFRON. No. A, jeszcze jeden. Jest taki, taki piechota z zero na PFRON. Mać, nie słuchaj tego, bo to jest oszołom. Słuchajcie, on chce się wybić na popularności, krytykując PFRON. I tak będzie gnębił te instytucje i po tych fundacjach jeździł. Będzie się czepiał Fundacji Aktywizacji, bo chce zarobić na rekrutacji osób niepełnosprawnych. To jest szwany lis, słuchaj, ta ten, ten Kwiatkowski, Zero na PFRON i te wszystkie inne szołomy, tylko które marudzą i narzekają. Wy się na, liczby, na, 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 na liczby nie patrzcie, tylko patrzcie na konferencje, yy, jak jest dobrze, na galę, jak jest cudownie i wspaniale. Yy, no. A może macie inne zdanie? Uważajcie, jak się nie będziecie zgadzać z systemem. Ma nie zabraknąć pieniążków dla PFRON-u i dla fundacji, tych innych narośli. Oj, przepraszam, jakie tam narośle. Żeby było fajniutko, po koleżeńsku. Żeby pieniążki płynęły. sześć i pół miliarda będzie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
No, kto wam tak zrobi dobrze, jak nie PFRON i, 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 i nie fundacje? No. No to posłuchajcie, już się wyłączam. Wyłączam. No i oczywiście, słuchajcie, ja jest, myślicie, że jakiś inny prezes przyjdzie do PFRON-u? Słuchajcie, takich oszołomów jak pan Kwiatkowski nie wpuszczą, bo stajnia Augiasza ma być brudna, zasyfiona i ma być tak, jak być. I ma być po staremu. Układ to dopilnuje, już nie zrobi tego błędu, bo prezesami e, PFRON mają być ludzie jak B M W, z pokroju B M W, czyli bierny, mierny, ale wierny. Nieważne, co jest przy korycie, pieniążki już tam znajdą ujście, gdzie mają znaleźć. Dobra, wyłączam się.
Rozumiem, nie boi się pan takiej sytuacji, że jeśli zwiększy się zatrudnienie pracowników z niepełnosprawnością, to wpływy na PFRON będą malały.
Zakładam, że z przyjemnością zostanę odwołany, jeżeli PFRON przestanie być wypłacalny z tego tytułu, że wzrosło znacząco zatrudnienie osób niepełnosprawnych. Także dlatego też dostosow- trzeba dostosować system do tego, żeby to zwiększające się zatrudnienie, które jest niezbędne, ponieważ tylko dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi jest dofinansowanych przez PFRON, ich zatrudnienie. I to też nie, nie najlepsze stanowiska pracy, bo to głównie firmy sprzątające i ochroniarskie, więc dla mnie jest bardzo ważne, żeby nie tylko zwiększać ilość miejsc pracy dla osób niepełnosprawnych, ale żeby one były wartościowe.